Witajcie podróżnicy, z tej strony jedna z kilku gwiazdek, dokładnie Waldek. Zaczynamy. Zabieramy Was dzisiaj na wycieczkę do Łotwy. Naszą podróż zaczynamy od plaż, bo w maju przejechaliśmy, że tak powiem, Litwę, Łotwę i dojechaliśmy do Estonii wzdłuż Bałtyku. Plaże na Litwie oraz na Łotwie świetne, super. Nie mamy tego u nas w Polsce. Zobaczcie, są super, super szerokie. Świetne. Nie ma parawanów, coś nienormalnego. O, tutaj z kolei Windawa. Do Windawy też podjechaliśmy. Windawa jest to takie miasto portowe z dosyć burzliwą historią. Klasycznie był jakiś zamek, XII wiek, jacyś zakonnicy go zbudowali przy jakimś ujściu rzeki Windawa właśnie. Potem oczywiście poszczególne kraje się o niego biły i on przechodził z rąk do rąk. My przyjechaliśmy tutaj zobaczyć ten port, który teraz widzicie. Mega taki industrialny, przemysłowy, stary, co ciekawe działający. No oraz przede wszystkim krowy. W całym mieście znajdziecie kilkanaście lub kilkadziesiąt różnych krów. Jest nawet specjalna gdzieś tam mapka w punkcie informacji turystycznej, żeby odnaleźć wszystkie krowy. Fajna, fajna opcja z dziećmi czy bez dzieci, żeby po tym mieście pochodzić. Miasto generalnie puste, mi się wydawało opuszczone, no i robiło klimat. Teraz jedziemy drogą, nie wiem gdzie, ale chcę wam powiedzieć, że takich dróg wybieraliśmy bardzo dużo, takich szutrowych, gdzieś przez las. Jest tego masa. Przyroda ekstra. To znaczy, tak jak tu widzicie, jakieś tam bagienko, jakieś non-stop jakieś lasy, lasów jest od groma. Na Litwie było tych lasów mało, Łotwa bardzo, bardzo dużo lasów. Co ciekawe, też był lepszy stan dróg asfaltowych. No i dla fanów 4x4. Ja co prawda nie jestem 4x4, ale zawsze chciałbym. Masa też takich fajnych dróg, gdzieś tam piaszczystych, gdzieś przez lasy, jakieś żwirki. W sumie na Łotwie się nie zakopałem, aczkolwiek staram się zawsze na jakiejś wycieczce zakopać. I dojechaliśmy. Już wiem, gdzie jechaliśmy. Centrum, radiostacja taka do nasłuchu, która, że tak powiem, dopiero w 1993 roku była do tego czasu utrzymywana w tajemnicy przez ZSRR. Łotwa od 1991 roku odzyskała, że tak powiem, swoją niepodległość w wyniku referendum. Wtedy też odłączyła się Litwa, Łotwa i Estonia.
Ta stacja służyła do podsłuchiwania podobno rozmów jakichś tam dyplomatów, dyplomatycznych i przechwytywania różnych komunikatów gdzieś tam przez satelity dalej przekazywane. Nie była możliwa do zwiedzania, więc tutaj troszeczkę polataliśmy dronem. Nikt do nas nie przyjechał, mandatu nie było, ale sam ten radioteleskop robi mega wrażenie oraz jego otoczenie. Tam powstało tak naprawdę całe miasto, podobno powierzchnia to było około 200 hektarów terenu, czyli powstało tam całe miasto dla całych rodzin wojskowych, czyli bloki, całe koszary i tak dalej, i tak dalej. Tak jak widzicie, wygląda to jak z jakiegoś świetnego filmu, gdzie grupa turystów zagubiła się na Łotwie i postanowiła jednak zjechać w boczną drogę. No i tam generalnie zaraz będzie atak zombie i w ogóle. Sporo już z tych budynków zostało wyburzonych, ale nadal można sobie tutaj podjechać. Ja oczywiście sobie pomyślałem, że tak musi wyglądać Czarnobyl, jakieś gry typu, nie wiem, Metro i tak dalej. Klimat bardzo fajny, taki post-apo. Jak będziecie mieli opcję, to podjedźcie sobie. Takich obiektów na Łotwie jest jeszcze sporo do zobaczenia. Nikt nas tutaj nie ścigał, nie gonił, a tak naprawdę przejeżdżacie przez te osiedle dalej, że tak powiem, w prawo, jak teraz widzicie, żeby dojechać do tego radioteleskopu. Na pewno robi fajny klimat. I jedziemy sobie dalej. Znowu wybieramy jakąś tam drogę. Prawdopodobnie jedziemy teraz do Rygi, czyli do stolicy kraju. Stolica kraju, która wykręca prawie 70% PKB całej Łotwy, więc jest, wyobraźcie sobie 70% jedno miasto. To tak jakby Warszawa, nie? I te wszystkie jakieś małe miasteczka tak praktycznie bez jakichś tam gospodarczych obiektów, które gdzieś tam wytwarzają jakieś wspólne dobro dla tej Łotwy.
Wiem, gdzie jesteśmy, to jest Zatoka Ryska. Kolejne gdzieś tam miejsce, które znaleźliśmy na dziko, że tak powiem, żeby się gdzieś tam przekimać. Bardzo fajna plaża. Troszeczkę osób przyjeżdżało w ciągu dnia spod miejscowości Rocha czy Roja, bo jest to taki parking leśny niedaleko miejscowości, tu, że tak powiem, a zresztą sami zobaczycie, kto przyjeżdża. Ale jest fajnie, można tak. Także możecie tu przyjechać sobie, jest spoko. Jest niedaleko tak naprawdę Rygi, która też jest bardzo świetnym miejscem, jeżeli chodzi o czy jakiś tam krótki taki weekendowy wypadzik samolotem, czy coś dłuższego właśnie po drodze samochodem. Świetna starówka, te hale targowe są też mega, gdzie są te cepeliny, więc bardzo, bardzo jest ładnie.
A która była twoja? A która była moja? A która była wiesz kogo? <laughs> Mamusi. Więc, mamusiu, jest dzisiaj który? Drugi
Majec.
majec. Jest drugi dzisiaj majec. Jedziemy, Elian, dzisiaj do miasta takiego dużego, które nazywa się
Bak.
Rybak, inaczej zwane jako Ryga. Tam, Leonku, będą takie duże hale targowe, w których kiedyś, Justynka, co budowano? C, P, Cepeliny.
Cepeliny.
I tam, Leon, zjesz śledzia z twarożkiem. Na śniadanko, Leonek, co jemy?
Płatki z mleczkiem i z cukrem.
Tak jest. A to jest nasz dzisiejszy widok. Jest 2 maja 2023 roku. A oto stacja zasilania firmy Bluetti, dzięki której mamy nielimitowany wręcz dostęp do prądu, Leon, prawda? <laughs> Dobra. A co to jest, Justyś? Trufla, widzisz? Patrz, tutaj też są te truskawy. Zobacz. Weźmiemy sobie coś. Pomidory masz po 4,60.
Ale pachną to też same.
Patrz, wszyscy mają te same truskawki. Ktoś... O, gruszki zobacz. Po 12 złociszy. Ogórki po 16. Ej, może weźmy coś do Polski i tak u nas na targu staniemy? <laughs> Wiesz. Zresztą ile tu jest warzyw. Super, co?
No a zabawę?
Musimy zejść, gdzie są zabawki.
Ale czosnek jakie piękne duże.
Gdzie jest czosnek, widzisz?
Zobacz, jakie główki.
A no. 60 centów. 2 złote za szczypiorek. Powiem ci, dużo to jest wszystko, ci powiem. Idź tam prosto, prosto, nie.
Ja
Ale targ jest super. O, wiadro można sobie kupić, zobacz. <laughs> Patrz, a tu borówki są tanie już.
Ja chcę tato takie samochody niby.
Tam były po dychu. No wiem. Musimy ich poszukać, dobra?
Tak, tak.
Gdzie masz baklawę? O, i to jest ładne. Gdzie jest Leon? Ły! A przed nami jest targ rybny.
Zobacz, jaka ładna lupa, jaki ładny ser.
A to jest taka mozzarella. Weź, Justynka.
Którą? Którą? Powiedz pani.
Jeden chleb. I cyk, zobacz.
Dobra, wygrzeb mi.
Ja ci już dałem wszystkie drobniaki. Mam coś jeszcze.
Żeby mi wygrzeb.
Mam tutaj, chcesz?
Nie, tylko wygrzeb mi z ręki.
Pięć? Ja nie wygrzebię.
A, okej.
Cześć, chłopczyku. Chodź, znajdziemy jakąś rybę. Tylko nie przyrąb. Leon, tutaj będą chyba ośmiornice. Chodź szybko, szybko, szybko. Zdejmij czapkę ośmiornicę. Zobacz, Leon.
Nic nie widzę.
O. Patrz, Justynka, masz tak. Kawior masz, zobacz. Widzisz? 64.
Gdzie są ośmiornice? Ogólnie.
Tutaj są, zobacz. O, zobacz. Śledziki masz, Justyś.
Ale zajebiste. Ale zobacz, to są ryby z czosnkiem czy z pistacją?
To jest czosnek, to jest.
Nie wiem, spoko, ale patrz jakie kawały, co? Szprotki, zobacz.
No piękne, uwędzone. Kiedyś miałam 4 i degustacji.
<laughs> I kupimy wszystko. A tu są te kiszonki. Nawet mają kiszoną, słuchaj.
Buraki są.
Tak, i nawet jest rzodkiewka kiszona, wiesz? To są kiszonki.
Cicho.
Kiszonkę możesz sobie jakąś kupić.
Kosicu.
Leon, patrz.
Kiszone pomidory?
No, to są kiszone.
A tu jest kapusta,
Tomati, to zielone ten.
to jest
Patrz, a tam masz takie wiaderko z kiszonkami.
Cicho.
Widzisz?
To tam masz takie różne.
Mhm. A, to weź wiaderko.
Tak?
No. Tylko to może z papryczkami.
No tam papryczka, cukinia, tak? Tak?
Skolko?
Что это?
Wiaderko.
Podnieś. Знаю. Podnieś ten.
To poczekaj, dobra. Dobra.
A, bo to nie pani, tak?
A, okej. To nie, to pani. To poczekamy.
Ale to nie pani.
Ale to fajne jest, nie? Justynka, ty używaj tego swojego języka, bo ty go znasz.
Są kapusty z różnymi takimi, wiesz.
Nie wiem, to pani chce to sprzedać, czy nie chce?
No, może to nie jest pani. To jest
A to jest druga waga. No to idziemy. A patrz, tu masz w galaretach, Justynka, te. Łe. Leon, chodź zobaczymy delfina. Tata obiecał delfinarium.
Zobacz, te czopki są piękne.
Ale to jest 6 euro za kilo, nie? Idziemy, Leon, w prawo.
Okej. A chwilę ma
Zawsze takie małe rybki tutaj śpią.
No.
<laughs>
Jedna tam żyła.
Do przodu, do przodu, patarzan. Nie zwalniamy, nie zwalniamy. Szukamy rekina. Pamiętaj, szukamy rekina.
Zobacz, jaka to zalewa.
No. A to są jakieś kiełbaski, zobacz. A to jest Leon, widzisz? To jest węgorz. Ta czarna ryba, widzisz, Leon?
Tu?
No, to jest taki węgorz.
Jeszcze nie patrzyłam na to.
No zobacz węgorza z bliska. Chodź, idziemy, Leon, dalej, zobaczymy rekina.
Zobacz, jaka tu jest ryba, tata.
Zobacz. A ceny są takie spoko. Kawior po 6,50. Nie wiem, co to jest. <clears throat> Justynka, tutaj masz też jakieś kiszone rzeczy, zobacz. Kapustki, widzisz? Wiesz, co mnie dziwi? Patrz, tam był za 6 euro ten... Za 6 euro był ten kawior, a to jest po 9. A patrz, jakie... A to sieja jest. A to masz te... Zobacz, to są też szprotki, widzisz?
Po jednej rybce każdemu.
Jakieś kiszone. A to są homary?
Tak.
A to nie, to widać, to z makro jest. <laughs>
To już koniec naszej krótkiej wizyty na Łotwie. Na Łotwę na pewno wybieramy się w przyszłym roku, bo planujemy mega trip. Finlandia, Norwegia, Szwecja i tak dalej. Dużo tysięcy kilometrów. I między innymi będziemy chcieli z Rygi dostać się do Helsinek promem, więc na Łotwę na pewno poświęcimy jeszcze trochę czasu. Teraz byliśmy tylko tak się, że tak powiem, zapoznać. I te zapoznanie myślę, że wyszło bardzo okej. My jesteśmy zachwyceni Łotwą, jej dzikością i ludźmi, jej klimatem. Dajcie znać, czy taka forma nowa, gdzie jest, że tak powiem, lektor, czyli ja, wam odpowiada, czy lepiej, żebym nic nie mówił i żeby były sobie po prostu obrazki. I co, do zobaczenia. Niedługo wrzucę kolejny film, tym razem z Hiszpanii, z naszej wizyty w Barcelonie. No i do zobaczenia.
If you don't use it, you lose it. I feel myself slip away. There's no abuse, so don't confuse it. I don't want help, I just need space. It's so hard to get to heaven. It's so hard, don't make me bleed. Shine on, shine above, I don't believe it. The devil wants to know, he's teasing me. It's so hard. It's so hard.